Włącz i zostań z nami.
Wniknij w tajemnice moje, a poznasz przepaść miłosierdzia mojego ku stworzeniu i niezgłębioną dobroć moją, i tę dasz poznać światu.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym. I dzisiaj chcemy rozważyć ten temat świętości, chcemy na nowo zapłonąć pragnieniem prawdziwej świętości, takiej świętości, jaką Pan Bóg ma dla każdego z nas. Niech Bóg Wszechmogący oczyści nas z grzechów i sprawi, abyśmy przez odprawienie tej eucharystycznej ofiary stali się godnymi udziału w uczcie niebieskiej. Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwała Błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Który gładzisz grzechy świata, przyjmij błaganie nasze.
Przykazania miłości bliźniego. Czytanie z Księgi Kapłańskiej. Pan powiedział do Mojżesza: przemów do całej społeczności Izraelitów i powiedz im: bądźcie świętymi, bo ja jestem święty, Bóg wasz. Nie będziesz żywił w sercu nienawiści do brata, będziesz upominał bliźniego, aby nie ponieść winy z jego powodu. Nie będziesz szukał pomsty, nie będziesz żywił urazy do synów twego ludu, ale będziesz miłował bliźniego jak siebie samego.
I wszystko, co jest we mnie, święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach.
Słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu, lecz jeśli cię kto uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim 1000 kroków, idź 2000. Duchu Święty, Ty jesteś naszą świętością. Ty sprawiasz, że możemy pragnąć tej świętości, tej doskonałości. Dlatego rozpalaj nasze serca Tym prawdziwym pragnieniem rozpalaj nas na nowo, Duchu Święty, byśmy odkrywali Twoją obecność w naszych duszach, w naszych sercach, byśmy zdawali sobie coraz bardziej sprawę, że jesteśmy żywą świątynią Twojej chwały, świątynią Twojej obecności, że Ty w nas mieszkasz i chcemy się zatroszczyć o tę świątynię, nie chcemy jej niszczyć. Dlatego Ty sam bądź naszą świętością. Przyozdabiaj tę świątynię swymi darami, charyzmatami, tym wszystkim, czego chcesz nam dać, co nam chcesz udzielać, co nam chcesz dawać, kiedy się modlimy we wspólnocie Kościoła, by tworzyć jedność, by tworzyć tą wspólnotę i dojść wreszcie do nieba. Takie pytanie, jakiej świętości ja pragnę? Czy świętości dla samej świętości, czyli doskonałości dla samej doskonałości, bo coś robię, spełniam przykazania, prawda, i tak dalej, produkuję modlitwy, jakieś dobre czyny. Czy świętości, bo Bóg jest święty i tą łaską dzieli się ze mną. Czy to pochodzi od Boga? Okazuje się, że nie. Bo świętość to tak naprawdę, jak mówi Teresa od Dzieciątka Jezus, jest usposobieniem serca, które sprawia, że jesteśmy małymi i pokornymi w objęciach Pana Boga i mamy zuchwałą ufność w Jego miłosierdzie. Ale to jest usposobienie serca. Święta Mała Arabka powie, że świętość to nie jest modlitwa, to nie widzenia czy objawienia, to nie włosiennica pokuty i Twoje czyny. Świętość to pokora, czyli usposobienie serca. Pokora, czyli bycie prawdziwymi. Taki, jaki jestem, jestem dobrym materiałem, żebym stał się świętym. Potrzebuję tego, co jest dla Ciebie trudne, czyli potrzebuję Twojej słabości, nędzy, potrzebuję Twojego upadania, żeby On mógł objawić swoją świętość, bo bez tego nie ma świętości. Ludzie czasem to pojmują, że bycie świętym to bycie bez grzechu, bez wad, bez zadraśnięć, bez jakichś ciemnych plam. No nie. Świętość to jest bycie prawdziwym przed Bogiem, nie ukrywanie się przed Nim. To nie chodzi o to, że teraz mamy sobie grzeszyć, hura, grzeszmy, prawda? Pan Bóg będzie nam wybaczał i będzie nas czynił świętymi. Nie, bo takie nastawienie oczywiście jest grzechem przeciwko Duchowi Świętemu. Jak z takim nastawieniem umierasz, to jest nieodpuszczalny grzech. Czyli to jest taka postawa serca.
Czy też za bardzo sobie właśnie sprawiasz, usprawiedliwiasz, że to miłosierdzie jest tak wielkie, więc ja teraz mogę grzeszyć, bo mam życie, a przy 80 się nawrócę. No i bywają tacy ludzie, ale potem już jest za późno. Dlatego Pan Bóg nas zaprasza do świętości, a to znaczy do stanięcia w prawdzie. Co mówi Pan Jezus przy spotkaniu z Samarytanką? Takie piękne słowa. Powiedział, że Bóg jest duchem i Bóg chce mieć prawdziwych czcicieli w duchu i prawdzie. W duchu pisanym z wielkiej litery, czyli w Duchu Świętym, i w prawdzie, czyli w pokorze. Bo prawda to jest pokora inaczej. W tym programie, można powiedzieć, świętości ewangelicznej nie chodzi o jakiś mój program osobisty, o jakąś organizację, że ja sobie zorganizuję swoje życie, będę przestrzegał przykazań i będzie wszystko ok. To nie o to chodzi. Tu chodzi najpierw o otwarcie się na Boga, o ofiarowanie swojej słabości, swoich grzechów, swojej nędzy, o taką przejrzystość, czy można by było powiedzieć wprost, rozbrojenie siebie przed Panem Bogiem.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.